W poprzednim odcinku wspomniałam o pewnej ciekawej sytuacji. W ogóle ten okres, gdy Samantha zniknęła i na jej miejsce pojawiła się Pixi, był bardzo ciekawy, bo było dużo plotek, że niby Pixistar była hakerką i dużo dram, że ludzie woleli po prostu stary wygląd postaci. Uznałam, że jest to ciekawy temat na odcinek, dlatego zapraszam Was w nostalgiczną podróż dotyczącą M S P. Samanthaextra to postać, która pełniła dwie role w grze. Pierwsza była prezenterką w już wycofanej grze Casting, a druga rola to był dodatek do filmów, stąd też Extra w jej nazwie. Samantha nie była jedynym dodatkiem do filmów, jednak jako jedyna została zastąpiona przez zupełnie inną postać. Pozostałe dodatki dostały redesign, jednak nazwy zostały takie same. Jest to rok największych kontrowersji związanych z Samanthą i Pixi. Wcześniej nie było żadnych kontrowersji dotyczących Samanthy. Mogłabym nawet powiedzieć, że była dosyć lubiana przez graczy. A nawet bardzo i widać to na przestrzeni lat. Jednak zacznijmy od początku. W lutym dwa tysiące piętnastego roku Samantha padła ofiarą zmieniania ciuchów, co budziło strach wśród graczy, zwłaszcza u tych młodszych. Powstawało również wiele teorii typu, że Samantha została zhakowana, a później nawet niektórzy myśleli, że to była sprawka Pixistar. Miesiąc później do gry została dodana nasza gwiazda, czyli Pixistar. Przejęła ona rolę Samanthy w castingu oraz w filmach, w których wcześniej występowała Samantha, w sekcji aktorów pokazywała się Pixi. Oprócz zastąpienia Samanthy, Pixi dostała zupełnie nową rolę w grze. Po pierwsze, jest botem w naszych znajomych, który informuje o nowościach na moviestarplanet, a po drugie pełni rolę powitalnej postaci. Tylko czy na pewno Pixi była pierwszą postacią, która to robiła? Od dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące dwunastego witała nas nasza własna Movistar. Wychodziła ona na środek i mówiła słynną regułkę, że o, witaj na M S P, stań się sławny, bogaty oraz masz kilka prezentów. Swoją drogą kiedyś te prezenty były ciekawsze, bo przynajmniej to były Starcoinsy, a nie jakieś śmieci do pokoju. Natomiast od dwa tysiące dwunastego do dwa tysiące piętnastego, a tak dokładnie lutego dwa tysiące piętnastego, moviestarplanet stworzyło osobną postać do witania nas w grze. W przeciwieństwie do Pixi, ta postać nas tylko witała, a później znikała z gry. Nie miała żadnej większej roli. No i teraz przechodzimy do głównej gwiazdy, czyli Pixistar, która jest już z nami ponad dziesięć lat w grze, ponieważ jest ona od marca dwa tysiące piętnastego aż do teraz. Gdybyście mnie zapytali, z czym mi się kojarzą lata dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące siedemnasty oraz dwa tysiące osiemnasty na M S P, zdecydowanie obok hakerów powiedziałabym, że obsesja użytkowników na punkcie Samanthy. No i oczywiście starego M S P, ale to też już inny temat. Wielu graczy tworzyło filmy oraz artbooki dotyczące zmiany. Oczywiście to nie były pozytywne treści. Często w artbookach znajdywały się takie hasła jak Pixie Strixie, albo żeby przywrócili Samanthę, bo Pixie jest głupia, albo im się po prostu nie podoba.
Dużo osób zauważyło, że Pixi w swojej szafie posiadała ubrania Samanthy, przez co jeszcze bardziej liczyli na powrót postaci. Moderatorzy byli świadomi opinii graczy na temat pixistar, jednak nigdy nie przywrócili Samanthy. Za to w jednym motywie stworzyli nawet koszulkę z podobizną Samanthy albo tekstami typu tęsknię za starym M S P. Najlepsze zostawiłam na koniec, czyli ulubiony temat wszystkich użytkowników moviestarplanet, a mianowicie hakerzy. Oczywiście mówiąc hakerzy, mam na myśli bardziej śmieszków, którzy za pomocą Cheat Engine'a lub innych programów zmieniali ubrania Pixi. Minęły tylko dwa dni od dodania Pixi na M S P, a mimo to ktoś postanowił zmienić jej ubrania. Właśnie ten look zapoczątkował plotki o Pixi hakerce, jednak jak wiadomo szybko zostały one obalone. Zmiana ubrań Pixi zaczęła się na brytyjskim serwerze. Była to nietypowa zmiana, ponieważ zamiast krwawego hakerskiego looka Pixi miała zwyczajnego skina, który należał do Elektry dziewięćset dwa. Na polskim serwerze również wygląd Pixi uległ zmianie. W sumie to nie tylko Pixi, problem dotyczył również Zaka i osób z topki.
Z pixistar naprawdę... Yy, co to ma być? Pytam się.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym kilka osób wbiło na panel M S P i zmieniło status Pixi. Wrzucali zdjęcia na jej konto i dali fałszywą datę o zamknięciu moviestarplanet. Z tych wszystkich sytuacji, gdzie Pixi została zaatakowana, ta należy do moich ulubionych. Głównie dlatego, bo najbardziej zapadła mi w pamięć, no i przy okazji miałam później co oglądać na M S P-owym YouTubie. Tęsknię za tym komentary od Dari. I to by było w sumie już na tyle w tym filmie. Zdaję sobie sprawę, że pewnie Pixi była jeszcze z pięćdziesiąt razy hakowana, były jakieś dziwne statusy, jakieś zmiany ciuchów i tak dalej, ale postanowiłam tutaj umieścić tylko takie rzeczy, które najbardziej zapadły mi w pamięć i były takie najważniejsze, że tak to powiem, w historii tego M S P. No i co? No i mam nadzieję, że filmik wam się spodobał, no i że do następnego. Bye bye!